Dzisiaj razem z moimi szalonymi fankami będziemy robili największe domino w Robloxie. Spójrzcie, jakie to jest super. Ja tutaj układam.
Tak jest!
Ja zrobię największe.
Wow!
Ej, zaraz, ktoś mi je puknął?
Nie, bo ja zrobię większe.
Ej, co jest, Mia? Ty chodzisz po moim domino?
Ej, zepsułeś mi domino
Jak to możliwe?
O nie,
moje!
Ach, moje też zepsułaś.
sorry. A!
I wszystko poleciało, ja się tego nie spodziewałem.
Co wyście zrobili? Moje klocuszki.
Ej, no ja chcę zrobić ładne. O, ja tutaj się aż zakręciłem, patrz.
No to żeś zrobił, Majki, już ci całe spada.
O nie, jak to jest możliwe? Czekajcie, ja spróbuję tak zabudować.
O nie, te nie chcą upaść.
Ja zrobię takiego węża normalnie długiego i on będzie aż taki zakręcony, dziewczyny. O nie, żeby mi tylko nie dotknęło mojego domina. Tu przechodzimy obok.
Ja zrobię dłuższego węża niż
Nie!
<laughs> Bo mi wlazłeś w
wy.
Moje domino.
moje.
Eee, to ty wlazłaś w moje domino. Ja tutaj będę miał super takie.
Ej no, wy wleźliście w moje, zostawcie mi moje domino.
Patrz, o, Zoe jakie ma już długie. Hmm.
Tak, proszę go nie dotykać, bo się popłaczę.
Które? To? To ma Zoe długie?
Mija, jak mogłaś?
Aha, to! <laughs>
No nie, no moje domino! Aaa!
A jak to możliwe, że moje się przewróciło samo o siebie, no?
Bo masz brzydkie i śmierdzące.
Co? Jakie śmierdzące? Jak może domino być śmierdzące? Nie rozumiem.
Tak, to prawda.
Dobra, patrzcie, ja tutaj układam teraz elegancko, tak żeby mi się nic...
Majki, zobacz, ja piszę twoje imię.
Wow, rzeczywiście, ej, my...
Majki, gdzie jesteś?
Tak, Zoe? Nie powiem ci, nie ma mnie tutaj, ja sobie jadę.
No nie, no to ja zepsuję całe domino, bo muszę zobaczyć, gdzie jest Majki, bo on mi nie chce
No nie, ja pisałam.
A,
powiedzieć.
Mm.
zepsułaś mi! Ale patrzcie, tutaj literka M wyszła ładna. Tak, Zoe, co ty jesteś taka duża, Zoe?
Majki. A to moja tajemnica. A nie podoba mi się taka duża?
Jak to możliwe? Wiesz co, nie widziałem, żebyś była aż taka duża. Mia, spójrz na nią, ona jest dwa razy większa od nas.
Czemu ty tak wyglądasz?
A ja wam nic nie powiem. Ja taka naturalnie jestem wysoka, tylko udaję, że nie.
A, ja też chcę być taki duży. Jakie wielkie domino! Czy ja będę mógł w ogóle to przewrócić? Czekajcie, eh, skoczę na to. O nie, ja nie mogę to...
Ja z tobą, Majki, damy radę.
Patrz!
Jesteś za malutki, jesteście za malutcy i moje domino jest lepsze od waszych.
A!
Co? Jak to jest w ogóle możliwe? Ej, poczekajcie, mi się jakieś ulepszenie wyświetla, więc ja sobie ulepszę. Ej, mogę rozmiar swój zmienić.
O nie, Majki odkrył mój sekret!
Uuu. Dobra, ja się powiększam, zaraz zobaczymy, co to będzie. Ej, jestem większy rzeczywiście, ale malutko, nie jestem taki duży jak Zoe. Dobra, ja zbieram, zbieram więcej kasy.
No właśnie, ja jestem największa i najlepsza i mogę wam psuć wasze domina.
Co? Nie psuj nam naszych domin. Ja muszę tutaj zbierać kasę, muszę robić największe domina. Ja zrobię tutaj z... No nie, Mija, no! O.
<laughs>
Znowu mi popsułaś, ja muszę tutaj...
Dobrze wam tak.
Dobra, patrzcie, ja tutaj robię rzecz. Ja zrobię tutaj, to będziecie musieli zgadnąć w komentarzach, co to w ogóle będzie za postać lub rzecz lub zwierzę. Uwaga, ja tutaj robię.
Majki, popatrz, co ja układam.
Tak, Zoe? Ej, ty układasz fidget spinnery? Jak to jest możliwe?
A nie powiem.
Zoe oszukuje jak zawsze.
A podobają ci się?
Już mam maksymalna liczba domino została ten wzięta już. Wiecie co? Ja chcę mieć więcej tych domino układać. Ja sobie tutaj kupię za robuxy szybko, dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupujemy, okej. Ja sobie kupuję, będę mógł większe domina układać. Patrzcie tylko na to, uwaga. Kupuję i mam kupione! Plus dwieście pięćdziesiąt domina mogę układać dalej. Super zakupy, bardzo dziękuję. Układamy teraz dalej Moją postać. O nie, przewróciło się! O nie, to miał być taki piękny dinozaur dla was! Aj, nie udało mi się go zrobić.
O, Majki wchodzi we mnie!
Co, ty robiłeś dinozaura?
Tak, ja robiłem dinozaura, żeby był taki fajny. O, Zoe, ty się przewróciłaś? Ale jak to?
Oj, przepraszam, oj, potknęłam się o domino, wybacz.
Ej, jak to było? O, ja też się przewróciłem, bo swoje domino.
Oj, ojejku.
O, czekaj, chodźmy, chodźmy do domi i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Chodź, przewrócimy się może na i domino.
O. O, Mia, co tutaj robisz?
Też Mija, oj.
Ojej, przewróciłem się.
O, wy mi wszystko
O.
Oj, przewróciłam się.
psujecie.
Oj, przepraszam, Mija, oj.
Oj. <laughs> Ale przewrót to był. Ja chcę być jeszcze większy.
To przypadkiem.
Ej, dziewczyny, ja dostałem jakiś prezent. Co my tutaj mamy? Uuu, ja mam w ogóle cztery prezenty. Zobaczymy, odbiorę. A, bo to mi kasę dodaje.
Mija, zostaw mi fidget spinnery.
Ej, fajne te fidget spinnery
Ty też mi zepsułaś.
Ale moje są ładne, a twoje brzydkie.
są. Ja też sobie zmienię na fidget spinnera. Poczekajcie, bo ja mogę w ogóle kupić. Mam trochę kasy. O, ja mogę być najróżniejsze, ale ja bym chciał jeszcze bardziej ten rozmiar zmienić, wiecie? Chciałbym mieć na przykład, o, taki rozmiar albo taki za trzydzieści tysięcy. Poczekajcie. Ja sobie tutaj ułożę to domino tak, żeby zrobić jak najwięcej kasy. Ja układam takiego węża tutaj, oby mi się nie przewrócił. To będzie tak długie domino, normalnie najdłuższe w Roblox. Tam jak nie widzicie normalnie tego horyzontu o tutaj, to ja tam wybuduję to domino. Ono będzie tak długie, że głowa ma.
Majki, przesuń się, ja nie mam czasu, ja nie mam czasu, muszę szybko układać domino.
Ej, nie, nie, no przewróciłaś mi moje domino.
Muszę układać bardzo szybko moje domino.
Zoe, jak ty mogłaś mnie przewrócić?
Uuu, ja nie mam czasu.
Jak ty to robisz tak szybko?
Majki, bo ja się strasznie spieszę, chcę mieć jak najwięcej pieniążków.
Ale dokąd?
Ale tak!
Dokąd się spieszysz?
O, ty się śpieszysz po pieniążki?
Tak, ja się spieszę po wszystkie pieniądze na świecie. Aaaa!
No nie, poczekajcie, ja bym sobie...
Biegnę po dominach, tak jest.
Ja tu jakieś zadanie mam, dobra, wziąłem zadanie, mam e, zadanie wykonane, co dalej? Muszę ułożyć, okej, tysiąc muszę zespawnować domino, o, no nie, teraz Mia mi będzie przeszkadzać, serio?
Ty mi przeszkadzasz, ty jesteś mniejszy, to ty mi przeszkadzasz.
Nie da rady tutaj, dziewczyny, z wami ułożyć domino.
Cześć, Majki, fajne masz domino, szkoda, że ja tutaj układam.
Ej, no Zoe, jak możesz? Ej, poczekaj, trzymają się, spójrz, Zoe, o, o, jednak lecą, wszystkie lecą.
Jednak nie trzymają ci się.
A, ja muszę zarobić kasy więcej, ja muszę być taki duży jak ty, Zoe, a nawet jeszcze większy od ciebie.
<laughs> No co ty, to jest niemożliwe. Szkoda, jakby ktoś ci...
Tak, to jest możliwe.
O, przeszkodził.
A, Zoe! O, aż się sam zablokowałem w tym wszystkim.
O nie, sam się zamknąłeś.
Tak, ja muszę tutaj układać moje domino, patrz.
Majki, gdzie jesteś?
Patrzcie, ja tu układam mega...
A, tutaj. Ups!
No nie, serio? Dziewczyny... O, to dobrze, że to zniszczyłaś, czyli muszę jeszcze gęściej, czyli tak tu, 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 patrzcie, ja tak klikam cały czas.
Można skakać po nich.
No nie, przestańcie mi skakać po moim domino, bo źle będę je układał.
Wow.
Tutaj, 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 patrzcie, ja cały czas klikam i spawnię, nie, żeby ich było jeszcze dłuższe.
Zoe, chodź, chodź tu, będziemy skakać, zaraz nie przewracają się.
Nie, proszę, niech to się nie przewróci.
Oj.
Faktycznie.
<laughs> Ups.
O nie.
O nie, Mija, zepsułaś.
A, jak wy mogliście? Ja normalnie chcę tutaj...
Ja tutaj zamknę Majkiego fidget spinnera.
Ej, otwórz mnie! O nie, spadło na mnie!
Coś ci nie idzie.
O, o, e, spadło na mnie.
<laughs> O nie, Majki, Panu!
Aż na główkę moją mi spadło. Czekajcie, ja muszę tu wstać stąd, szybko!
Jak ci się podobają moje fidget spinnery, Majki?
Nie podobają mi się w ogóle, nie podobają mi się, nie podoba mi się, że wchodzicie.
No jak to nie? Ej, to nie fair! Musisz powiedzieć, że są śliczne.
A, zaraz się zdenerwuję. Są śliczne, przestań mi już tutaj niszczyć to wszystko.
No dobra.
Dobra, to ja sobie tu mogę na spokojnie układać moje domino, żeby było najdłuższe. I oczywiście co? Mia wchodzi i mi skacze po tym, no Mia, przestań! A Mia układa swoje w ogóle duże jeszcze obok mojego. Oczywiście nie mogą dziewczyny układać w swoim gdzieś tam tempie i swoje domina z dala ode mnie, tylko Zoe tutaj z prędkością
Majki, nie
Drogi
światła.
wchodź mi w drogę.
śledzie.
Cały czas mi w drogę wchodzisz.
Ale to ty weszłaś mi w drogę.
O, i Mija też mi wchodzi w drogę.
Nie, ja wam przewró- przewracam wam to, przewracam wam to, koniec zabawy, ja już...
Ty mi wchodzisz w drogę.
Nie, Majki, nie przewracaj mi moich fidget spinnerów, no. One są takie słodziutkie.
Ale to jest ciężkie. O, może to mi się uda przewrócić? Czyżby udało się? Nie, ja na to wszedłem.
Nie, nie uda ci się, nie uda ci się, la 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 la.
Hmm, ile mi
A ja zaraz pewnie
Majki, tu jest
brakuje?
będę jeszcze większa.
serduszko. Oj, już nie.
Mi brakuje jeszcze trzynastu tysięcy, żeby zwiększyć swój rozmiar i ja, dziewczyny, będę wtedy ogromny. Ja muszę tutaj zbierać kasę.
Nieprawda, ja będę większa.
Nie, ja będę największy, a to będzie największe moje domino. Zobaczycie, zobaczycie, co ja tutaj zrobię. To będzie po prostu tak wielkie domino, że... Zoe, przestań mi tu przeszkadzać!
Nie wiem, o co ci chodzi, Majki, ty mi w drogę wchodzisz jakoś.
Nie no, Zoe jest niepoważna, serio. Ona po prostu sobie tak o, układa te fidget spinnery, a ja tutaj się staram, żeby mieć ładne, piękne domino. O, już się udało mi zrobić w miarę długie. Patrzcie już, jaki jest wąż długi.
Wow, ale długie faktycznie, Majki.
No oczywiście Zoe musi mnie denerwować. Nie mogę tutaj ustawić swojego domino tak jak chcę. Zoe...
Majki, nie wchodź mi w drogę, no non stop mi w drogę wchodzisz, no.
Zoe, czy ja mogę cię nie widzieć już przez jakiś czas? Czy mogę poukładać swoje domino?
Nie podobam ci się?
A, nie podoba mi się to, że cały czas układasz...
No nie, przegiąłeś.
O, o, czy ty masz jeszcze większy?
Zoe, zniszcz mu.
Teraz będę miała jeszcze większe fidget spinnery.
No nie, serio? Niech ci się przewracają te fidget spinnery. Ja muszę tutaj zarabiać kasę, Zoe. Czy moje dostosowanie na przykład by zarabiało więcej? Nie, nie będzie to zarabiało więcej niestety. No Zoe, serio, daj mi zarobić chociaż kasę, no.
Ale co ja ci przeszkadzam?
No przeszkadzasz mi strasznie, mi przeszkadzasz mi, tak przeszkadzasz, że ja nie wiem.
Ja tylko chcę być koło ciebie.
A gdzie jest Mia? Co mi...
Napisałam Mia na mapie, zobaczcie.
Idę to zobaczyć.
Co? Gdzie niby?
Biegnę tutaj do Mii zobaczyć, ale w międzyczasie będę... No nie, no Zoe oczywiście nie może.
O nie, Zoe mi zepsujesz! Nie, nie, na pewno
Idę ci to
Poczekajcie, ja chcę to zobaczyć, ja chcę to
nie.
zepsuć!
zobaczyć poważnie, dajcie mi zobaczyć to.
No nie.
O, oczywiście mi ktoś musiał już przewrócić moje domino, które układałem po cichu.
Ciekawe, kto to zrobił, Majki, prawda?
Uuu, fajne to jest, fajny jest ten napis.
Ta? Fajne do rozwalenia.
No, ła- nie, Zoe, nie!
Nie, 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 nie.
Tak jest, moje fidget spinnery już po to idą.
O nie.
O, Zoe.
Zoe nas tutaj normalnie cały czas nam przeszkadza, no. Daj mi zebrać kasę.
Ja nie wiem, o co wam chodzi. O, cześć, Majki.
Daj mi zebrać kasę. Cześć Zoe, ja już ja idę od ciebie, bo już mam ciebie dosyć serdecznie. Ja chcę tutaj zrobić swoje domino, no. Chcę zrobić najdłuższe domino, a nie mogę, bo cały czas mi ktoś przeszkadza, no. Patrzcie.
Ciekawe, kto to taki, Majki, ja się z nią rozprawię.
No, wiesz co, Zoe ma takie pomarańczowe włosy, pomarańczową e, bluzkę.
To na pewno Tina, to ona to zrobiła, ona ma pomarańczowe włosy.
Mm, no, nie wiem, Zoe, czy Tina to robi, bo tutaj mi ktoś cały czas niszczy. Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Cześć, Majki.
Nie chcę cię tutaj widzieć, idź stąd.
Ja chcę tutaj ułożyć swoje domino najdłuższe i zarobić mega dużo kasy z tego, bo chcę być ogromny w tej grze i zrobić najdłuższego węża z domino. Więc proszę cię, Zoe, nie przeszkadzaj mi.
Cześć, Majki.
Nie idź stąd, idź stąd, Zoe, nie chcę cię tutaj widzieć. Naprawdę, serio, idź stąd, po prostu nie rób tego przy mnie!
Spójrz, Majki, tu jest serduszko dla ciebie.
Ale dlaczego? Myślałam, że lubisz się ze mną bawić.
Nie, ja nie chcę, ja chcę tutaj moje najdłuższe domino, już ma dwieście pięćdziesiąt klocków poukładanych.
Majki, zobacz, jakie serduszko dla ciebie zrobiłam.
Zrobiłaś dla mnie serduszko? Idę zobaczyć.
Tak.
Idę zobaczyć, jestem... No nie, przewróciło się moje domino. Ale kasy dostaję z tego. <gasps> Ale dużo.
Cześć, Majki.
Cześć Zoe, możesz sobie stąd pójść. No wreszcie możesz sobie stąd pójść, bo nigdy nie ułożę tego domu.
No przecież poszłam sobie na chwilę, nie było mnie ile, z pięć sekund.
Nigdy nie zdam. Eee, mnie denerwujesz, Zoe! Zobaczmy teraz, jakie Mia zrobiła dla mnie serduszko tutaj. O, Mia naprawdę bardzo ładne serduszko. Trochę krzywe, ale doceniam bardzo gest.
Sam jesteś krzywy.
Majki, a ja zrobiłam dla ciebie uśmiechniętą buzię. Zobacz, ona się tak cieszy, że cię widzi.
Uśmiechnięta buzia?
No zobacz, ona się cieszy, że cię widzi.
Ej, rzeczywiście, to jest uśmiechnięta buzia.
Nieprawda. A zobacz, teraz puści oczko. Zobacz, jak mrugnie.
O, rzeczywiście, puszczę oczko.
<laughs> Faktycznie, Mija, o nie!
Tak, jej
<laughs>
<laughs>
łe łezka jej się tutaj pojawiła przez chwilę tej buzi, a ja to...
Ojeju, to znaczy, że było jej smutno, Mija, jak mogłaś to zrobić?
O, jaka uśmiechnięta buźka. A ja teraz moje długie domino puszczam. Patrzcie na to, już mam z czterystu pięciu.
Mogę je, mogę je kopnąć?
Nie, ja je będę kopał, uwaga i siup, kopnięte. O, i się aż przewróciłem, o nie. I zobaczmy.
Oj, Majki, czekaj, oj, jesteś taki mały, że się o ciebie potykam.
Co? Jak...
Zoe, jak poleciałaś.
Gdzie Majki jesteś? Oj!
Jak to możliwe w ogóle?
Majki, gdzie jest? Oj, Majki, gdzie oj?
Nie no, Zoe się wygłupia, przecież nie jestem taki mały.
Majki, gdzie ty je? Oj!
Jak to możliwe? Nie, słuchaj, ja potrzebuję jeszcze dziesięć tysięcy i wtedy będę ogromny. Ale poczekajcie, ja muszę zobaczyć, czy wykonałem już zadania. Wykonałem, wykonałem zadania, patrzcie. Tu mam plus dwadzieścia pięć, plus ja mam pięćdziesiąt pięć tysięcy i jeszcze mam prezent, odbieram kolejny prezent, pięć tysięcy prezentu, słuchajcie. Ja się mogę teraz powiększyć, mogę się powiększyć, serio. Zobaczymy teraz, jak, jaki będę wielki, uwaga, trzydzieści tysięcy, lecimy z tym powiększeniem, wyposażone. I czy ja jestem większy? Zaraz, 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 muszę to wyposażyć koniecznie, czekajcie. I bierzemy ulepszenia, tutaj rozmiar i jestem ogromny, patrz Zoe!
Wow, Majki, wow!
Kto teraz jest największy, Zoe?
Aż zemdlałam z wrażenia. Ty jesteś największy, Majki. No czekaj, daj mi popatrzeć na siebie.
Nie, nie dam. I teraz ja sobie kupię na przykład...
No Majki, no daj mi popatrzeć.
Hmm. Ja sobie kupię, o, takie, takie kciuki teraz będę ustawiał, patrzcie.
Wow!
Ło, co?
Co?
Amogusy, patrzcie na to!
Jak to zrobiłeś?
Wow!
Ja tyle kasy zarobiłem, że mogę sobie je stawiać teraz i zaraz je przewrócę.
Ale one są super!
Ich się nie da przewrócić.
Majki, one są ekstra!
Nie, to wy nie możecie ich przewrócić. Ja mogę je przewrócić, bo jestem taki wielki, patrzcie.
Ale można po nich skakać.
No nie! Uch, ja postaram się przywalić!
A one tak łatwo nie spadają. O, jednak spadły.
<laughs>
Oj, było blisko.
Majki, jestem w szoku!
Tak, Zoe? Tak, jesteś w szoku?
Zoe, przestań.
Mm, to ja może sobie kupię teraz... O, takie, ciekawe jak te się będzie stawiało, uwaga.
O, to trzeba uważać. Zoe, jak ty biegasz szybko cały czas, ja też muszę zacząć tak biegać szybko. Ej, zamknęłaś mnie!
No właśnie.
Zamknęłaś mnie, zamknęłaś mnie, muszę uważać.
Haha, jestem lepsza od ciebie.
Nie, nigdy nie będziesz lepsza ode mnie, Zoe! Patrzcie, ja tutaj układam, a Mia, jak idzie, Mia jest dalej taka malutka tam. Jest...
Super mi idzie, ej.
Muszę być tak samo szybki jak Zoe. Wiecie co? Co my tutaj mamy?
Majki,
Rozmiar, prędkość. Kupuję sobie prędkość. Proszę, kupiona prędkość. Teraz biegam troszeczkę szybciej. Tak, Zoe?
gdzie ty jesteś? O, tutaj, Majki, a, a lubiłbyś mnie, jakbym tak wyglądała?
Zoe, co ci się stało?
Ty wyglądasz jak jakiś bobuś!
To nie lubiłbyś mnie, jakbym była takim bubusiem?
Wiesz co? Wyglądasz trochę inaczej, Zoe.
Czyli jak, ale lepiej czy gorzej?
No, nie masz włosów, szczerze powiedziawszy, jesteś cała żółta i masz niebieską koszulkę, tak jak ja, i nie wyglądasz jak Zoe!
Czyli ci się taka nie podobam.
Hmm, ja nie mam pewności, Zoe, czy ty to na pewno Zoe.
To jest jakiś oszust.
A jakbym wyglądała tak?
Co? Tak? Nie, nie, wiesz co, nie podoba mi się, jakbyś tak wyglądała.
Czyli lepiej jak wyglądam bez tych wszystkich ubranek i jakichś przebrań.
Tak, o wiele lepiej, Zoe.
No dobra.
Ty w ogóle nie wyglądasz dobrze.
Dziewczyny się zaczynają kłócić, ja tutaj układam może trochę... Te domino nie powinno być dobre do układania, jak dziewczyny się kłócą, no ale trudno, patrzcie, jak kolorowo się tutaj w ogóle robi. Może wiecie co? Ja też zrobię jakiś fajny napis, dlaczego nie? Może zrobię napis na przykład...
Mija.
Nie, napis mija, nie, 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 ja muszę to zrobić...
To zrób napis Zoe.
Nie.
Zrób napis Zoe albo znowu zmienię się w Bobka.
Nie, nie zmienię się, patrzcie, ja zrobię taki napis dla was. Tu będzie jedna literka, uwaga, no.
O, to jest literka Z jak Zoe.
Ty chyba czytać nie umiesz.
Jaka Z? E, nie, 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 to nie jest, to nie jest literka Z. Uwaga, kto pierwszy zgadnie, czy wy w komentarzach, co ja tutaj piszę, czy dziewczyny? Uwaga, kolejna literka, to jest, to jest rebus dla was wszystkich. Dobra, to nie było takie proste i teraz idziemy tutaj.
Co ty po jakiemuś turecku piszesz? Co to jest napisane?
No właśnie, co to jest w ogóle za litera tutaj? To jest E? Co to jest, Mia?
To jest...
No widzicie, wy nie wiecie, wy nie wiecie, a moi widzowie będą wiedzieli. Uwaga, w ten sposób teraz lecimy tutaj. Patrzcie, to są dwie literki takie same będą, tylko tu musiałem zaokrąglić, żeby mi się nie, przes- nie przestawiło. Uwaga, teraz tak. Tu mamy ła... O nie, co ja napisałem? Źle napisałem, muszę zniszczyć to.
<laughs> Majki, co to znaczy?
O nie, nic, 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 nic. Pomyliłem litery, pomyliłem litery. Ojej, zdarza się każdemu.
Majki nie umie pisać, Majki nie umie pisać.
Majki napisał Mija po turecku po prostu.
Nieprawda, nie napisałem ja po turecku.
Co to nieprawda, to znaczy Zoe po hiszpańsku.
Nie, ja tutaj...
Nie, na pewno nie.
Patrzcie, ja tutaj, to jest przedostatnia litera, uwaga. Dobra, i coś takiego! Proszę bardzo, co tu jest napisane? Kto wie, kto wie, co tutaj jest napisane? Ten zostawia komentarz, ten zostawia komentarz. Uwaga, jeszcze tak wam pokażę, żebyście widzieli, co tu jest napisane. Dziewczyny, a wy wiecie?
No tak, Mija po turecku, już mówiłam.
A.
No ja mówiłam, że to jest Zoe po hiszpańsku przecież.
A, dziewczyny się ze mnie zaczęły śmiać, że narysowałem literkę Ł źle i mówiły, że po turecku to jest napisane. To wiecie co, dziewczyny? To dawajcie wy narysujcie tutaj literkę Ł i zobaczymy, i wszyscy ocenimy.
No dobra, to spadaj stąd, nie przeszkadzaj mi.
Proszę bardzo, zaraz zobaczymy, kto narysował najlepszą literkę Ł, czy dziewczyny, czy ja. I wy musicie napisać to w komentarzu. Okej, w ten sposób Zoe tutaj robi. A gdzie jest Mia? Mia, gdzie jesteś?
Tutaj też Rysuję ły lepiej niż ty, bo to było jakieś dziwne, co ty zrobiłeś.
No nawet nie wiedziałam, co to była za litera wtedy.
Aha, ty narysowałaś w ten sposób Zoe, to jest twoje ostateczne?
Jeszcze nie skończyłam.
Aha, dobra, no w porządku, rozumiem.
Kończyłam.
Ty, Mija, zobaczymy. A ty skończyłaś?
No?
Okej. No to czyja literka Ły była najlepsza? Bo ja uważam, że moja, bo ja ją narysowałem w ten sposób, czyli ta... O, o, przewróci się na ły chyba z mi.
Majki, no teraz będziesz ściemniać, że zrobiłeś ją w inny sposób niż tam było. Widzowie widzieli na odcinku, jak ona wyglądała.
E, no dobra, no to oceniajcie te literki.
No.
Ja uważam, że ja zrobiłem najlepszą literkę z domino, a wy oceniajcie w komentarzach, czy dziewczyny zrobiły lepszą, czy ja. I widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!